Pokazy musztry, husarii, szermierki, a także historyczne uzbrojenie i ubiór to główne atrakcje dwudniowej imprezy na stadionie koni Furioso w Starych Żukowicach. Mieszkańcy gminy Lisia Góra i regionu tarnowskiego podziwiali nadzwyczajne możliwości uczestników. To również wydarzenie nawiązujące do bogatych tradycji jeździectwa w gminie Lisia Góra.
Te ćwiczenia dzisiaj miały charakter musztry. Było to, czyli grupowa jazda, gdzie dowódca podawał nam komendy, każdy musiał je wykonać precyzyjnie e, i, i w czasie, a później trochę zabawy, myślę, sporej dla e, widzów, czyli ganianie do pierścienia, posługiwanie się szablą, kopią. Wszystkie takie elementy, które w rycerskim rzemiośle były no, podstawą w ogóle e, wyszkolenia i, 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 i później y, służyły do lepszego panowania nad końmi, nad sobą w walce.
Tutaj spotyka się i od dłuższego czasu trenuje grupa zapaleńców, którzy próbują odtworzyć taką grupę husarii konnej. Wspaniałe, wspaniałe widowisko dla mieszkańców. Myślę, że każdy kolejny taki pokaz, których pewnie jeszcze będzie kilka w tym roku, będzie gromadziło jeszcze więcej, jeszcze więcej mieszkańców. Wspaniałe stroje, wspaniała technika jazdy konnej, grupa zapalonych, zapalonych wielbicieli historii Polski, wielbicieli koni, jazdy konnej. Tą imprezą można śmiało powiedzieć, że rozpoczynamy ten letni sezon imprez, wydarzeń kulturalnych, rozrywkowych na terenie gminy Lisia Góra w dwa tysiące szesnastym roku.
Był także dwunasty plener malarski, w którym udział wzięli najlepsi polscy malarze specjalizujący się w malowaniu koni.